Wśród panów przekonamy się po krótkiej przerwie, po której to wrócimy do Płocka.
Też lubią się bawić, szczególnie gdy już jest po robocie. Przede wszystkim nagrodźmy brawami mistrzynię Polski, Byszki Kowalewo.
Co czwarty mężczyzna po 40 ma nietrzymanie moczu. Ale wyobraź sobie, że czujesz się z tym tak swobodnie. Cześć. Pogadajmy o nietrzymaniu moczu. Wkładki Tenamen zaprojektowano dla mężczyzn. Dyskretnie dopasowują się do bielizny. Dla maksymalnej ochrony i komfortu. Nic nie widać i po temacie. A na większe nietrzymanie moczu Tenamen Pants. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Już się zaczyna.
On się nie przesunie.
Mecz też nie.
Dobrze, że go mamy.
Czesia?
<laughs> Nie, światłowód.
Nieważne gdzie. Ważne, że zawsze coś ciekawego leci światłowodem Plusa. Plus.
Czesio!
Z dystansu, ale super!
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 Emocje w sporcie bywają różne. Czasem jest lepiej, czasem gorzej, ale to właśnie jest super. Superbet. Jednym słowem, super.
W PKO Banku Polskim testujemy aplikację dla dzieci.
Dzięki niej możesz uczyć się oszczędzać. O, a tu sprawdzisz stan konta.
No, kocie, gdybym ja sobie w twoim wieku tak radziła z hajsem.
Dzięki. A jak się nazywa ta apka? PKO Junior? Dla córki pytam.
Dzieci uczą się szybciej niż nam się wydaje. Załóż dziecku konto z aplikacją PKO Junior, żeby uczyło się, jak radzić sobie z pieniędzmi i jak oszczędzać. PKO, twój bank polski.
Każdy twój ruch ma znaczenie. Zawsze wybierasz to, co najlepsze dla ciebie. I to, co pewne. Dlatego na stawy sięgasz po Artresan Effect. Artresan Effect to nie tylko kolagen. Zawiera też Apreflex, dzięki czemu zwiększa elastyczność stawów i daje pierwsze efekty już po 7 dniach. Sięgaj po więcej niż tylko kolagen. Artresan Effect. Twój ruch.
Miałem poślizg, ale ubezpieczenie wszystko pokryło.
Niezła polisa.
Sam ogarnąłem.
A Rankomat tylko podsunął ofertę z pokryciem kosztów leczenia.
Z pomocą Rankomatu kup ubezpieczenie podróżne już od 5 zł dziennie.
Mówiła, że nie chce mi tego pokazać. To dziwne.
Tak. Mhm.
Pa! Biegnij na wyprzedaż do sklepów i na IKEA.pl. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
Kaufland jest fresh, fresh w Kauflandzie. Witaminowa jest moc. Kaufland jest fresh, fresh w Kauflandzie. Tu świeża lada jest top.
Laur klienta w kategoriach owoce i warzywa oraz lada. Od poniedziałku do środy papryka czerwona tylko 6,99 za kilogram, a świeża ćwiartka z kurczaka z lady jedynie 5,99 za kilogram. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Kiedy czas działa na Twoją korzyść, z nowym Axe przyciągaj zapachem na dłużej.
Mamy mało czasu, bierzmy się do roboty.
A twoje kolano, jesteś pewien?
Kolano? Od kiedy używam Difortanu, zapomniałem, czym jest uporczywy ból. Żel Difortan bardzo silnie koncentruje się w tkance zapalnej i zwalcza bóle mięśni i stawów.
Jesteś niezastąpiony, tato.
Jak Difortan. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Difortan. Dla mnie najsilniejszy.
A ty jaki masz powód, żeby zaszczepić się przeciw RSV? Bo chcesz zobaczyć, jak twoja wnuczka dorasta. Bo macie co świętować. Bo wciąż jesteś gotowa do tańca. Bo rodzina znaczy dla ciebie wszystko. Bo dowiedziałeś się w aptece, że wirus RSV może być groźniejszy od grypy i potwierdził to twój lekarz. Wszyscy mamy powody, żeby się zaszczepić. Masz 60 lat lub więcej? Już dziś zapytaj lekarza lub farmaceutę o możliwość szczepienia przeciw RSV, również bezpłatnego.
W życiu jak w sporcie potrzebna jest skuteczna ochrona. Wejdź na wyższy poziom z Rexoną Advanced Protection i bądź pewny siebie niezależnie od tego, jak bardzo się rozgrzejesz. 72 godziny ochrony przed nieprzyjemnym zapachem i potem. Rexona. Nigdy za gorąco, zawsze pod kontrolą.
O jeny. Skończyły się funty.
Czy jeny, czy funty? Możesz je wymienić w Velokantorze.
Królowa?
Velo wygody. W Velokantorze wymieniasz w aplikacji wiele walut po korzystnych kursach. Velobank.
Finał wielkiej wyprzedaży w Media Expert. Na przykład pojemny airfryer Braun Multifry 5. Pieczenie, grillowanie i smażenie w jednym. Teraz z kodem rabatowym o wartości 100 zł taniej za jedyne 599 zł. Ekspres DeLonghi Eletta Explore. Funkcja spieniania mleka na zimno. Teraz z kodem rabatowym o wartości 300 zł taniej. A do tego kupując w ratach 0% dostaniesz kod rabatowy o wartości 2 rat na kolejne zakupy.
Muszę zmienić telefon.
Na wakacje? Musisz zmienić telefon.
Temperatura rośnie, a ceny spadają. Teraz w Plusie smartfony Samsung nawet 1000 zł taniej. Plus.
Mam 9 lat. Nie rosnę.
Wyślij SMS o treści pomoc pod numer 7531. Fundacja Polsat.
Muszę zmienić telefon.
Na wakacje? Musisz zmienić telefon.
Temperatura rośnie, a ceny spadają. Teraz w Plusie smartfony Realme nawet 1000 zł taniej. Plus.
Już się zaczyna.
On się nie przesunie.
Mecz też nie.
Dobrze, że go mamy.
Czesia?
<laughs> Nie, światłowód.
Nieważne gdzie. Ważne, że zawsze coś ciekawego leci światłowodem Plusa. Plus.
Czesio!
Finał wielkiej wyprzedaży w Media Expert. Teraz produkty Apple, iPhone, iPad, Apple Watch, MacBook w super niskich cenach. A do tego kupując w ratach 0% dostaniesz kod rabatowy o wartości 2 rat na kolejne zakupy.
Miałem poślizg, ale ubezpieczenie wszystko pokryło. Niezła polisa. Sam ogarnąłem.
A rankomat tylko podsunął ofertę z pokryciem kosztów leczenia.
Z pomocą rankomatu kup ubezpieczenie podróżne już od 5 zł dziennie.
To była kolejna brudna robota. Musiał tylko pozbyć się dowodów, by na jego trop nie wpadł.
Detektyw Morris.
Każda chwila z audiobookiem od Storytel to twój czas na zbrodnię. Słuchaj 50% taniej.
Od dystansu, ale super!
Super! Super! Emocje w sporcie bywają różne. Czasem jest lepiej, czasem gorzej, ale to właśnie jest super. Superbet. Jednym słowem, super.
Mocny, mocny, mocny start. Od poniedziałku do środy w Kauflandzie mleko łaciate 3,2%. Kup 3 opakowania z Kaufland Card, a 3 dostaniesz gratis. A nektarynki 7,99 za kilogram. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Wspaniale jest patrzeć, jak dzieci rosną. Tak samo jest z oszczędnościami. Zbliża się termin wykupu Twoich obligacji skarbowych? Zamień je na nowe w punktach sprzedaży obligacji skarbowych w PKO Banku Polskim lub na obligacjeskarbowe.pl.
Mamy mało czasu, bierzmy się do roboty.
A twoje kolano, jesteś pewien?
Kolano? Od kiedy używam Difortanu, zapomniałem, czym jest uporczywy ból. Żel Difortan bardzo silnie koncentruje się w tkance zapalnej i zwalcza bóle mięśni i stawów.
Jesteś niezastąpiony, tato.
Jak Difortan. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Difortan. Dla mnie najsilniejszy.
Kiedy czas działa na Twoją korzyść, z nowym Axe przyciągaj zapachem na dłużej.
Każdy Twój ruch ma znaczenie. Zawsze wybierasz to, co najlepsze dla Ciebie. I to, co pewne. Dlatego na stawy sięgasz po Artresan Effect. Artresan Effect to nie tylko kolagen. Zawiera też Apreflex, dzięki czemu zwiększa elastyczność stawów i daje pierwsze efekty już po 7 dniach. Sięgaj po więcej niż tylko kolagen. Artresan Effect. Twój ruch.
A ty jaki masz powód, żeby zaszczepić się przeciw RSV? Bo chcesz zobaczyć, jak twoja wnuczka dorasta. Bo macie co świętować. Bo wciąż jesteś gotowa do tańca. Bo rodzina znaczy dla ciebie wszystko. Bo dowiedziałeś się w aptece, że wirus RSV może być groźniejszy od grypy i potwierdził to twój lekarz. Wszyscy mamy powody, żeby się zaszczepić. Masz 60 lat lub więcej? Już dziś zapytaj lekarza lub farmaceutę o możliwość szczepienia przeciw RSV, również bezpłatnego.
W życiu jak w sporcie potrzebna jest skuteczna ochrona. Wejdź na wyższy poziom z Rexoną Advanced Protection i bądź pewny siebie niezależnie od tego, jak bardzo się rozgrzejesz. 72 godziny ochrony przed nieprzyjemnym zapachem i potem. Rexona. Nigdy za gorąco, zawsze pod kontrolą.
Biegnij na wyprzedaż do sklepów i na IKEA.pl. IKEA. Lepiej pomyślany dom.
O jeny. Skończyły się funty.
Czy jeny, czy funty? Możesz je wymienić w Velokantorze.
Królowa?
Velo wygody. W Velokantorze wymieniasz w aplikacji wiele walut po korzystnych kursach. Velobank.
Jak chcesz coś zjeść, to jedz wszystko, na co masz ochotę. Na Triverna.pl czekają na Ciebie setki hoteli z doskonałym jedzeniem w wyjątkowych, obniżonych cenach. Nic tylko jechać. Triverna.pl. Urlop na każde żądanie.
Mój tata umie wszystko, ale mówi, że do wszystkiego trzeba mieć warsztat. A mama mówi, że nie chce czekać pół roku. A warsztat mają w Leroy. I nie tylko, bo tam projektują i robią rzeczy na wymiar, przywiozą je i zamontują. I można robić, co się chce, a nie co się umie, nawet jak się umie wszystko. Jak mój tata. Ty też dobierz sobie usługi w Leroy Merlin. Z miłości do domu.
Kategoria telekomunikacja. Rozpoczynam licytację i słucham Państwa.
Zieloni 1000.
Żółci 4500.
Niebiescy 8700.
Mistrzowie milion! Mistrzowie milion! I to chyba zamyka licytację. Plusz daje aż 1 000 000 gigabajtów w ofercie na kartę. Teraz w Plusz masz 1 000 000 gigabajtów w ofercie na kartę.
Najbardziej widać w telewizji. Później będą pytać. Grażyna, a co to taka smutna byłaś na tym meczu, no?
Wracamy do Płocka. Jeśli nie pomyliłem się w rachubach, to wypowiadam to zdanie w ten weekend po raz przedostatni.
Dobrze, to już wszyscy wstali, wy też, okej. Pytam się moich przyjaciół, ile? Jeszcze mamy chwilę.
No nie, jeszcze dwa razy pewnie, bo przed drugim setem wielkiego finału rywalizacji panów i później przed ceremonią zakończenia, wręczenia medali.
Oskar, ustawmy zerbę. Mamy jeszcze 30 sekund do wejścia na antenę, a zatem podnieśmy ręce w górę.
Ale na razie skupmy się na tym, co
O, no to ręce.